Zuza, ja wiem, że chciałaś dobrze, zatrudniając mnie tutaj, ale myślę, że to nie był dobry pomysł. Chodzi mi o naszą przyjaźń. No, pracę jakąś zawsze sobie znajdę prędzej czy później. Przyjaciółkę ma się jedną. Albo trzy.
Inga, jesteśmy w pracy.
Właśnie. Jesteśmy w pracy. Ty jesteś szefową. Masz prawo wymagać, nawet ochrzaniać. Chociaż osobiście uważam, że są pewne granice. No, ale i, i, ja oczywiście nie chcę ci mówić, w jaki ty masz się sposób zachowywać w pracy. To, to nie o to chodzi.
No raczej.
Tylko boję się, że, że sposób, w jaki traktujesz mnie tutaj, może wpłynąć na nasze relacje poza pracą.
No ale chyba jesteśmy dorosłe i chyba potrafimy to rozdzielić.
Wydaje mi się, że chyba nie da się rozdzielić, nie wiem. Może ja nie potrafię.
Czyli obraziłaś się?
Nie.
No jak nie? No po prostu jedno spięcie, a ty co, uciekasz?
E, Właśnie nie chcę, żeby doszło do kolejnych. Chodzi mi po prostu o naszą przyjaźń.
No to może nie bądź taką mimozą.